Zapewne jak każdy słyszał ode mnie bardzo wiele razy, Inazuma Eleven Go ten sezon pierwszy jest moim ulubionym i zdecydowanie jednym z tych powodów jest na pewno turniej Świętego Szlaku. Będę w dzisiejszym odcinku wyłaniał 5 z takich najlepszych mecz tego turnieju i właśnie w ten oto sposób wybierzemy sobie najlepsze spotkanie, wliczając w to eliminacje regionalne oraz te wszystkie mecze ogólnokrajowe. Zapraszam! Na piąte miejsce zdecydowanie mogę dać mecz z Akademią z Zatoki Piratów, no i zrozumny się tak stuprocentowo. To był wspaniały mecz, naprawdę jest tutaj wiele takich meczów i ogólnie mógłbym każdy dać na to miejsce, aczkolwiek wiadomo, trzeba to usegregować. A osobiście uważam, że sam finał tych eliminacji regionalnych mógłby być naprawdę, tak szczerze, półfinałem, ćwierćfinałem i nic by się chyba takiego nie stało, po prostu w nim nie było aż tak czuć, pomimo tego, że w końcu zaczęła się ta rewolucja tak nagłaśniać w cudzysłowie, to ten mecz był raczej takim zwykłym bardziej i szczerze myślę, że to, co znajdziemy na następnych pozycjach, będzie już bardziej wyglądało na takowe spotkanie finałowe. Na miejscu czwartym będzie kolejny finał, ale już z kolei ogólnych spotkań w kraju i będzie to mecz z drużyną Olimpu. Uwaga, nie wliczam tutaj drużyny Dragon Link, ponieważ no tamta część meczu była dość moim zdaniem przez te awatary i w ogóle taka mech. I powiem wam szczerze, że tę część właśnie z samą drużyną Olimpu, którą trenował Alex Zabel, była jednym z ciekawszych po prostu spotkań, przez to, że była taka wyrównana też po części. No wiadomo, tak miał wyglądać mecz w zasadzie, który miał później zostać w ogóle zmieniony o 180 stopni, tak za łatwo nie mogło iść też, ale to pokazuje nam, że też jest takie wyrównanie i bardzo mi się to spodobało, że w sumie nie ma tak, że o, nagle kolejny przeciwnik, to muszą być mega silni jacyś i w ogóle, nie? Na pozycji trzeciej o tym, co właśnie mówiłem, czyli mecz z Akademią Królewską. Jest to mecz z tych akurat eliminacji regionalnych, ale ma on coś w sobie takiego zdecydowanie, że zasługuje na bardzo, ale to bardzo wysokie miejsce. No, wiele jest tam takich aspektów, które mogłyby nam wskazać, że ten mecz jest naprawdę cudowny.
Le Boule. Gong.
No i powiem wam szczerze, że bardziej w tym meczu czuję taką, jakby to powiedzieć, logikę, taki sens bycia cesarskim, niżeli właśnie w Zatoce Piratów, gdzie to miał być taki mecz, gdzie faktycznie Raimon już wychodzą z pewnej grupy. Na pozycję drugą mogę dać Akademię Księżycowych Mórz. No i Błagam. To był naprawdę wspaniały mecz. Ja tak szanuję w sumie każdego zawodnika w drużynie przeciwnej, a szczególnie Alessandra, ale to trochę tam inny temat. <laughs> Bardzo w sumie podobało mi się ich podejście i pokazanie, że dobra, okej, no ten piąty sektor może faktycznie się myli i musimy jakoś działać dalej, nie? Bardzo w sumie też jestem wielkim fanem strategii, które tam zostały użyte, no i przede wszystkim jeżeli chodzi o sam mecz, czyli skupmy się trochę też na drużynie naszej, czyli Raimonie. Bardzo mi się w sumie podobała taka zapoczątkowana relacja Gabriela i Aitora. Muszę być z wami szczery, to było naprawdę wspaniałe widowisko. No i tak, to jest kolejny mecz, w którym pokazanie, że kapitan tak naprawdę robi jako bramkarz, to ma pewną swoją taką regułkę chyba, że to są wtedy dobre mecze. Zanim przejdziemy do miejsca pierwszego, chciałbym was zaprosić na serwer inazuma world.pl, link w opisie. A miejsce pierwsze zajmuje oczywiście nie inny mecz, żaden jakiś jak mecz z Akademią Mirażu. I będę z wami szczery, ok? Jak ja jestem wielkim fanem tych różnych takich urozmaiceń w tych stadionach, w tych 5 meczach, czy ilu tam było, to tutaj mam wrażenie, że te właśnie łapki flipera, to wszystko, w ogóle ten cały pinballowy stadium, to była jedna z najlepszych rzeczy, jakie totalnie wprowadzono do samej rozgrywki, oczywiście poza duchami walki, ale o tym był już materiał. Nie ukrywam, że bardzo też mi się podobało to, jak została wprowadzona technika One Changa, no bo jednak nie ukrywamy, większość technik pojawia się tak naprawdę w sumie znikąd, bo nie wiem, zawodnicy troszeczkę tam potrenowali poza meczem, jakiś tam treningu czy coś i w ogóle wiecie. A tutaj faktycznie był pokazany dość ciekawy konflikt z Haroldem, no i to mi się w sumie też podobało, że mimo tego, jaką stawkę mają te mecze, pokazana jest też taka wartość, można by powiedzieć, między przyjaciółmi i to, że jeszcze przecież są inne aspekty, które mają nam trochę pokazać twórcy. To mi się naprawdę bardzo podobało i nie ukrywam, że tak jak uwielbiam dosłownie wszystko w tym meczu, przebieg cały, to jakie techniki zostały użyte, to muszę przyznać, że tego pierwszego bramkarza też w sumie mieli spoko.